Cześć wszystkim. Dzisiaj tematem filmu jest kopiowanie transakcji Forex, ponieważ jest to wyjątkowo przydatny trik, szczególnie dla osób, które handlują na wielu kontach jednocześnie. Zdarza się, że traderzy w ferworze walki z rynkiem wpadają na przeróżne pomysły. Czasem też i okoliczności ich do tego zmuszają. A jedną z takich rzeczy potrafi być powstanie potrzeby powielania transakcji między różnymi rachunkami, a nawet platformami. No, powody bywają przeróżne, więc wspomnę tylko o tych najbardziej popularnych. A w tym filmie wyjaśnię kwestie techniczne związane z powielaniem transakcji na inne konto, a nawet inną aplikację. Pokrótce odpowiem też, jak to robić oraz omówię ryzyka, jakie się z tym wiążą. Ok, bo bardzo często zdarza się, że od wielu lat korzystamy z usług naszego brokera oferującego dany typ platformy, który bardzo nam odpowiada. Mamy na niej nasze ulubione wskaźniki, ustawienie wykresów, wiemy, gdzie jest każda opcja, a nawet ogarnęliśmy już niektóre skróty klawiszowe. Można by powiedzieć, że jest idealnie. A potem zaczyna się kalkulacja, z której wychodzi, że oferowane spready trochę już odstają od tych rynkowych, a prowizje nie były obniżane od, no chyba od nigdy. Szybko, szybko okazuje się, że nasz broker jest zwyczajnie rzecz ujmując, no troszkę za drogi już. A i tak się składa, że wczoraj widzieliśmy reklamę innej firmy, która co prawda ma inną platformę, ale kosztowo wychodzi dwa razy lepiej. No ale przecież nasz stary, poczciwy broker jest tylko drogi. No więc co zrobić? Wtedy traderowi przychodzi na myśl pomysł, aby dalej wykorzystywać u niego analizy i zawierać transakcje na swojej ulubionej platformie, ale już na koncie demo. Jest to bowiem dużo wygodniejsze niż ciągłe przeskakiwanie między platformami i sprawdzenie, co się dzieje z naszą analizą na jednej, a potem jak mają się nasze pozycje na drugiej. Zatem zakładamy konto u konkurencyjnego brokera, kopiujemy transakcję i obcinamy koszty o pięćdziesiąt procent przy bardzo niewielkim wysiłku. Voila! Podobnie sprawy mają się w sytuacji, gdy mamy już świetną strategię automatyczną lub inne narzędzie do wygodnego, szybkiego zawierania transakcji, jednak z różnych względów, jak na przykład wspomniane koszty lub inne uporczywości, wolelibyśmy przenieść się na zupełnie inną platformę. Stajemy więc przed dylematem, czy lepiej na nowo przerabiać całą naszą, całą naszą strategię lub narzędzie na inny język programowania lub zlecać jej napisanie od nowa programiście, co generuje dodatkowe koszty, a potem przez miesiąc na demie sprawdzać, jak to wszystko działa, czy też może po prostu skorzystamy z kopiarki i zostawimy wszystko tak, jak jest. No, myślę, że to pytanie jest akurat retoryczne. Kolejnym powodem może być sytuacja, gdy jesteśmy skutecznymi traderami, którzy notorycznie odnoszą sukcesy do tego stopnia, że aż staje się to nudne, a jednocześnie mamy znajomych, którzy cały czas są pod kreską. Zdarza się, że pojawia się u nas takie coś jak współczucie.
Na fali tej emocji, z dobroci serca, litości lub po prostu z czystej ludzkiej empatii możemy dojść do wniosku, że udostępniamy wgląd do naszego konta koledze, aby mógł podpatrzeć co i jak lub po prostu pozwolić mu na żywca dublować nasze poczynania. Na jego odpowiedzialność, rzecz jasna. I oczywiście sytuacja może być też odwrotna i to ktoś może kiedyś chcieć podzielić się z nami dostępem do swojego rachunku. Wystarczy, że przekażemy mu hasło inwestorskie tylko do podglądu, dzięki czemu unikniemy ewentualnego ryzyka, że znajomemu pomylą się rachunki. Kolejna kwestia to dywersyfikacja. Doświadczony trader wie, że porządna dywersyfikacja to podstawa. Chroni nie tylko nasz kapitał, ale również w długim terminie może zoptymalizować nasze zyski. Ale to przede wszystkim wzrost poziomu bezpieczeństwa. Zawieranie identycznych transakcji na kilku platformach lub rachunkach to także sposób na dywersyfikację. Rozkładamy ryzyko na różnych brokerów, serwery, walutę depozytową, a nawet dostęp do różnej płynności rynkowej, szczególnie przydatny przy wysokich wolumenach. Dlatego śmiało można stwierdzić, że zawieranie identycznych transakcji na kilku kontach ma po prostu sens. Następnie kwestia kopiowania ręcznego, a automatycznego i potrzebnych do tego narzędzi. No, nagłówek <laughs> może lekko wprowadzać w błąd, bo trudno mówić o kopiowaniu ręcznym. Oczywiście jest to możliwe, wymaga to jednak ciągłego śledzenia więcej niż jednej platformy, szybkich palców i ogranicza się do podejmowania identycznych działań na drugim koncie lub platformie. Tyle, że taki sposób sprawdzi się jedynie w sytuacji, gdy handlujemy długoterminowo. Cały czas możemy siedzieć przy komputerze, a transakcji w skali dnia nie ma zbyt wiele. Dzięki temu możemy też ograniczyć ilość pomyłek. Z tego powodu wymyślono narzędzia, które będą wykonywać ten proces w sposób automatyczny. Są to tak zwane kopiarki, copy toolsy, kopiery, trade copiery i tak dalej i tym podobne. Zwał jak zwał. Zda- zadanie mają jasno określone. Narzędzi w sieci jest całkiem sporo, więc jest z czego wybierać. Większość to rozwiązania płatne, ale można znaleźć i darmowe, zazwyczaj trochę okrojone. Natomiast za chwilę omówię kilka przykładów, w tym darmowe, które w pełni będą wystarczać, myślę, że dla dziewięćdziesięciu procent traderów. Komercyjne narzędzia są o wiele bardziej bogatsze w funkcje, które często się przydają, a w niektórych przypadkach okazują się niezbędne. Alternatywnym sposobem kopiowania transakcji jest wykorzystanie portali, które są stworzone właśnie do tego celu. Tyle, że ich możliwości często są mocno ograniczone, wiążą się z ograniczeniem do używania jednej platformy lub generują dodatkowe koszty, w tym czyli dodatkowo opłata wliczona, spread, prowizję lub abonament, abonament za subskrypcję. Ok, więc jak to działa? No, zasada działania jest prosta. Producent kopiarki dostarcza nam dwóch narzędzi w postaci automatu: master i slave. Pierwszy z nich uruchamiany na koncie głównym, z którego będą powielane transakcje, natomiast drugi może być użyty wielokrotnie. Aby zlecenia były kopiowane, konieczne jest, aby obie platformy były uruchomione i połączone z internetem. Tutaj często przydaje się V P S. Rozwiązania bywają różne, jednak najczęściej automaty muszą być uruchomione na tym samym komputerze. Dzięki temu mogą ze sobą w prosty i niezawodny sposób komunikować się. Istnieje także możliwość komunikacji poprzez serwer producenta oprogramowania, jednak to rzadziej spotykane rozwiązanie. Automat Master to zazwyczaj proste narzędzie, które nie wymaga konfiguracji. Jest bardziej furtką do korzystania z rachunku niż czymś, czego faktycznie będziemy używać.
Co innego w przypadku Slave, który może być już naszprycowany interesującymi funkcjami i to właśnie serce kopiarki. Ale o tym za chwilę. Zawierając transakcję na koncie, na którym aktywne jest narzędzie master, otwieramy drogę do odbierania sygnałów na kontach z podpiętym Slave. Klikając kup, automat powiela taką samą akcję na drugim koncie. Jeśli klikniemy zamknij pozycję, na master to samo wydarzy się na slave. Proste, choć w praktyce bywa czasem skomplikowane. Ok, jakie są możliwości kopiarek? Programowanie to potężne narzędzie, które niesamowicie rozwinęło możliwości tradingowe. Copy toolsy obecnie potrafią obsłużyć wiele rachunków jednocześnie. Producenci czasem ograniczają ich ilość na przykład do czterech czy ośmiu, ale są i takie, które nie mają wprowadzonego limitu. Istnieje także możliwość kopiowania zleceń między różnymi platformami, co oznacza, że handlując, handlując na platformie MetaTrader cztery możemy powielać automatycznie nasze transakcje na przykład na cTraderze lub jForex i na odwrót. Przykładowe kopiarki to F X Blue Trade Copier na M T cztery oraz M T pięć w ramach jednego programu, czyli z M T cztery na M T cztery oraz z M T pięć na M T pięć, które są za free. Jeśli jednak potrzebujemy coś cross-platformowego, są narzędzia takie jak FxCraft, gdzie można kopiować transakcje na przykład z MetaTradera pięć na MetaTradera cztery oraz na przykład z MetaTradera pięć na jForex. Jest ona płatna, ale pst, dodam tylko po cichu, że z linka pod filmem możecie otrzymać rabat na tą kopiarkę nawet dwadzieścia procent. Także ten, śmiało kliknij i sprawdź, jeśli to jest to, czego potrzebujesz właśnie. Ok, ale wracając do tematu. W większości przypadków, niezależnie od stosowanego narzędzia, szybkość powielania nawet całej masy transakcji jest zadowalająca. Na pewno ludzka ręka nie może z tym konkurować. Na koncie Slave zazwyczaj możemy wybrać sposób zarządzania kapitałem, między innymi kopiować identyczny wolumen jak na koncie Master, nie kopiować transakcji o wolumenie większym, mniejszym niż wskazany, stosować mnożnik pozycji, na przykład zero przecinek jedna dziesiąta oznacza, że otworzymy transakcję dziesięciokrotnie mniejszą, lub w oparciu o procent naszego depozytu, tudzież wartość wolumenu na koncie Master jest ignorowana. Ok, czyli na co zwracać uwagę przy wyborze copy toola? No, porządna kopiarka powinna pozwalać modyfikować nazwy instrumentów lub identyfikować je automatycznie nawet w przypadku pewnych rozbieżności. W przeciwnym wypadku, jeśli nasz drugi broker stosuje inne oznaczenie symboli, na przykład euro U S D kropka L M X, czy na przykład G B P U S D kropka mikro i tak dalej, to mały problem. Nie wspominam już o różnicach w nazewnictwie indeksów giełdowych czy towarów, na przykład D E trzydzieści, G E R trzydzieści, G D A X I i tak dalej. W końcu dla programu to będzie zupełnie inny instrument. Czyli wręcz konieczne wydaje się także wprowadzenie akceptowalnego poślizgu lub odchylenia, w obrębie którego jesteśmy gotowi powielić transakcję. Handlując na danych makro może się zdarzyć, że na koncie slave kwotowania zostaną w tyle, na skutek czego zawrzemy transakcję według nas na przykład po korzystnym kursie, jednak na drugiej platformie skopiowana zostanie już po cenie dużo, dużo gorszej. Różnego rodzaju zabezpieczenia informujące nas o tego typu sytuacjach, jak i innych, na przykład problem z połączeniem, podnoszą komfort skorzystania z tego typu narzędzi.
Ok, więc jakie są ryzyka stosowania kopiarek? No, oczywiście nie ma zabawy bez ryzyka, podobnie jak z inwestowaniem. Tyle, że inwestując z wykorzystaniem kopiarek dochodzą nam nowe zmartwienia. Nie ma idealnych rozwiązań, więc i tu trzeba mieć się na baczności. Wspomniane wcześniej zabezpieczenia nie występują we wszystkich kopiarkach, dlatego jeśli korzystamy z takiej, która ich nie oferuje, musimy zdawać sobie sprawę z kilku kwestii. Pierwsza to problem z połączeniem. Możemy do, może dotyczyć to samej platformy i serwera brokera, jak i komunikacji kopiarek. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie przez cały dzień handlujemy na platformie Master, czyli tej, przy, przykładowo naszego demo, odnotowując pokaźny zysk. Na koniec dnia chcemy, chcemy sprawdzić nasz profil na koncie Slave, a tam co? No, z samego rana nastąpiło zerwane połączenie i nic nie zostało powielone. A to dość optymistyczny scenariusz, bo może być znacznie gorzej. Mogło być też tak, że otwarta przez nas pozycja rano została skopiowana, jednak problem z połączeniem wystąpił później. Na koncie Master transakcja została zamknięta z małą stratą, ale kurs pędził dalej, a pozycja na koncie Slave no, powiększała cały czas stratę. Następnie to nieprzemyślane działanie kopiarki. Może być tak, że to serwer brokera na koncie Slave chwilowo straci połączenie. Jeśli w tym czasie zmodyfikujemy naszą transakcję, na przykład przesuniemy stop loss na break-even, czyli tutaj na wyjście na zero, to nie każda kopiarka wykona to zadanie po ponownym połączeniu z serwerem. Jest też ryzyko, że jeśli w momencie braku połączenia otworzymy, otworzymy pozycję po kursie X, to kopiarka po wznowieniu komunikacji platformy z serwerem otworzy nam tę pozycję, ale już po kursie X plus sto pipsów. Może być jeszcze inaczej. Na koncie Slave zamknęliśmy pozycję ręcznie, nie za pomocą kopiarki, dokonując tego na koncie Master. Lub tylko na Slave nasza transakcja zaliczyła minimalnie stop loss. Tutaj źle zaprojektowana kopiarka może odczytać to jako brak pozycji i otworzyć ją ponownie po kursie rynkowym. Ok, kolejna kwestia to rozbieżność w kwotowaniach. Broker brokerowi nierówny, to wiadomo nie od dziś. Jednak najlepiej, żeby w tym przypadku ich kwotowania były jak najbardziej zbliżone. Jeśli kopiujesz transakcje między brokerami, o których ceny dość często odbiegają od siebie, nawet na bardzo krótką chwilę, to musisz się liczyć z problemami. Będą zdarzać się sytuacje, gdzie otworzyłeś pozycję po cenie innej niż planowałeś. Na jednym koncie zostanie zaliczony stop loss, a na drugim nie. Filtr akceptowalnego poślizgu będzie powodował, że nie wszystkie transakcje zostaną również otwarte. Następny problem to opóźnienia w egzekucji. Notoryczne spóźnione kopiowanie transakcji mija się z celem. W ostatecznym rozrachunku będziemy na tym tracić. Jeśli zauważasz, że cały proces kopiowania wydłuża się, zdiagnozuj problem. Na opóźnienie może mieć wpływ serwer brokerów, V P S, o ile go używamy oczywiście, sama kopiarka, jak i nawet nasz komputer. Transakcje powinny być kopiowane w czasie nie większym niż jedna sekunda. Z wszystkimi wymienionymi problemami można sobie poradzić. Przede wszystkim musimy zacząć od dokonywania przemyślanego wyboru. Wybierzmy kopiarkę z odpowiednimi zabezpieczeniami, taką, która posiada potrzebne nam funkcje i jest dobrze zaprojektowana. Przetestujmy ją najpierw na kontach demo w różnych warunkach. Dalej wybierzmy sprawdzony V P S, który nie zawsze musi cechować się ekspresowym działaniem. Często wystarczy, że będzie po prostu niezawodny.
Przy wyborze brokera do kopiowania sprawdźmy jego kwotowanie. Niższe spready zagrają na naszą korzyść, ale częste luki w cenach, mała ilość tików lub kursy wyraźnie odstające od naszego brokera master już nie. Kolejna kwestia to ufaj, ale sprawdzaj. Nie zostawiaj kopiarki samej sobie. Kontroluj ją co jakiś czas, czy wszystko działa prawidłowo. Zarówno od strony technicznej, jak i handlowej. Tu mam na myśli różnice w kursach, egzekucji zleceń, rozbieżności w kwotowaniach i tak dalej. Jest to szczególnie ważne przy handlu realnymi środkami. Jeśli testy przebiegły pomyślnie, to mimo wszystko zerknij co jakiś czas na drugą platformę i zobacz, czy wszystko jest w porządku. No na koniec jedna bardzo ważna kwestia. Czy to jest w ogóle legalne? No oczywiście, ale tylko w określonych okolicznościach. Brokerzy w żaden sposób nie zabraniają w swoich regulaminach, a przynajmniej nie spotkałem się z takimi zapisami, powielania swoich transakcji na inne rachunki na jego platformie lub poza nią. Problem z legalnością pojawia się dopiero w momencie, gdy to osoba trzecia przekazuje nam dane do swojego rachunku, abyśmy to my się wszystkim w cudzysłowie zajęli, czyli zarządzali procesem kopiowania transakcji z naszego konta na jego. Nadzór finansowy może to bowiem uznać za zarządzanie kontem i tym samym środkami innej osoby, tym bardziej jeśli otrzymywaliśmy za to jakieś wynagrodzenie. Mimo iż transakcje były powielane w sposób automatyczny, to ostatecznie my decydujemy o tym, jakie pozycje są kopiowane. Decydujemy też, jakie będą miały wolumen i to one ostatecznie będą rzutować na generowane na rachunku wyniki. Ok, to było na tyle w dzisiejszym filmie. Nie zapomnijcie odwiedzić stronę forex club kropka p l oraz sprawdzić narzędzia do kopiowania, które są również w linku w opisie. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.